To będzie prawdziwa wojna. No może nie. Prawdziwa wojna jest yy, przejebana. Bo to jak działa wojna? To jest tak, że politycy z jednego państwa chcą coś gdzieś osiągnąć w innym i wysyłają swoje wojska. Moim zdaniem to powinno wyglądać tak, że jak masz problem, to załatw to samodzielnie. I to tak, tak powinny być prowadzone wojny. Jeden na jednego. Takie walki w klatkach. I wyobraźcie sobie teraz taki mecz Polska-U S A. W jednym narożniku nasz prezydent, doświadczony myśliwy, w drugim Murzyn. Kontekst taki sobie, ale to jest nasza jedyna szansa na wizy, więc robię co mogę. Gorzej, jakby nam się trafił sparring z Rosją. No wtedy całą kasę stawiam na, na ruskich, sorry, ale Władimir to temu naszemu poderżnąłby gardło gołą stopą, zanim Bronek zdążyłby przeładować po Obamie. Tak, tak to mniej więcej wygląda, jesteśmy tak przygotowani. Oczywiście nasi politycy uspokajają nas, że w ogóle jest luz, jest super. Nawet ostatnio słyszałem w wiadomościach, że polska armia ma przejść modernizację. Mianowicie będą wymieniać moskitiery na polskich łodziach podwodnych. Tu w pierwszych rzędach widzę, że jeszcze niektórzy zastanawiają się, co to jest moskitiera. A pozostali, co to jest polska łódź podwodna. No to jest statek, który po prostu zatonął. Okazuje się, że mamy mnóstwo takich statków, całą flotę. Moglibyśmy z powodzeniem zająć Atlantydę. Ale jak skubańcy przyjdą lądem, to chyba kurwa szyszkami będziemy w nich rzucać. A to jest, to jest poważna sprawa. Ruscy są już na Ukrainie. Wiecie, Ukraina to taki kraj, który graniczy z trzecim światem. Niestety ze wszystkich stron. Jak ostatnio sprawdzałem, to granica trzeciego świata zaczynała się na Odrze. Ja do tej pory nie mogę się nadziwić, że o Polakach w Wielkiej Brytanii mówią imigranci, a nie uchodźcy. Nie dziwię im się, bo to nie, to nie jest najbezpieczniejsze miejsce na świecie, wbrew pozorom. W ogóle zróbmy taki test. Jak tutaj siedzicie na sali? Każdy z was. Kto, kto z was tak czuje wewnątrz, w serduszku, niech podniesie rękę. Mianowicie, kto z was ma tak, że na widok policji od razu czuje się bezpieczniej? Tu widzę dwie osoby. Przyjrzyjcie się im. To się... Tak. Nigdy nie wiadomo. Słuchajcie, bo <laughs> to ciekawe, że dożyliśmy czasów, kiedy polski przedsiębiorca, jak widzi nad ranem kolesi w kominiarkach, to modli się, żeby to byli złodzieje. Z prostego powodu. Złodzieje wiedzą, po co przyszli. A z policją to nigdy nie wiadomo, a w ryja zawsze można zarobić. Najlepsza akcja była dwa lata temu w Katowicach, po tym jak nasz elitarny oddział antyterrorystyczny drugi raz pomylił mieszkania, dowódca oddziału chciał popełnić samobójstwo, ale pistolet był na kapiszonie.
Od tej pory w policji zostały zaproponowane pewne zmiany. I teraz będzie więcej takich specjalnie wyszkolonych czworonogów. Wiecie, będzie takie, takie pary, policjant z psem, dwa psy. No, taki live. E, więc jak teraz zobaczycie taki, taki duet, a nie daj Boże macie coś na sumieniu, na przykład przywieźliście pamiątki z Holandii, to możecie zupełnie wyluzować, to jest pies przewodnik. Ale jak traficie na taki standardowy duet, to pełna czujność. Pełna czujność, bo w tym kraju mamy jakieś chore sankcje, jeśli chodzi o priorytety ścigania przestępczości. Za gwałt można dostać dwa lata. Sprawdzałem. W internecie. Kumple mi powiedzieli, nieważne. E, a za posiadanie trawki trzy. A jak masz pecha, to nawet dziesięć. Dlatego jak podchodzi do ciebie kumpel i mówi, że e, chciałbym przeżyć odlot, to weź go wyruchaj. My mieliśmy przypał, serio. Nie ma co ryzykować <laughs> dziesięciu lat. Zwłaszcza, że w tym kraju za posiadanie materiałów wybuchowych jest od sześciu miesięcy do maksymalnie ośmiu lat. Kumacie? osiem lat. dziesięć lat. dziesięć lat. Przecież w tej cenie to można by sobie pozwolić na nieudany zamach na dworcu i gwałt na maszyniście. Tak, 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 tak to wygląda. Policja, policja właściwie oni maksymalnie, oni super wiedzą, kiedy się pojawić, żeby wszystko spieprzyć, ca- całą zabawę. E, rok temu robiłem u siebie w mieszkaniu domówkę, jak to na domówce, wiadomo, godzina dwudziesta druga dziesięć, wszyscy już są tak narąbani, że nie mogą leżeć bez trzymanki. Dzwonek do drzwi. Policja. Ja jako gospodarz tam uciszam wszystkich, wychodzę do nich. Już mam zacząć się tłumaczyć, gdy w tym momencie wybiega z mieszkania mój totalnie narąbany kumpel, staje tak przed nimi i: ej no chłopaki, ale mieliście być w strojach strażaków. I wraca do środka. Ja myślałem, że to jest już mój koniec, że już po prostu leżę, nie ma szans. Całe szczęście trafiłem na policjantów, którzy nie skumali, że właśnie zostali porównani do dziwek. I myślę, że gdyby, gdybym tak nie, gdybym tak kluska nie zmiękła wtedy, to mógłbym tą akcję ciągnąć dalej. Na przykład, no tak panowie, no ale <laughs> tak jak tutaj kolega powiedział, no myśmy policjantów nie zamawiali. No dobrze, ale to sąsiedzi dzwonili. Sąsiedzi zamawiali, to teraz niech sąsiedzi ruchają.
Wydaje mi się to logiczne. Godzinę później, to ciągle ta sama impreza, kolejny dzwonek do drzwi. Tym razem Straż Miejska. Tu panowie strażnicy uderzyli szybko. E, proszę pana, albo pan natychmiast kończy tę imprezę, albo to będzie kolegium pięć tysięcy złotych. Myślę, o kurwa, no dobra. Tylko co ja powiem ludziom w środku? Fuck. I w tym momencie słyszę z mieszkania, dobra chłopaki, zrzuta. No co, kto zabroni pijanemu się bawić? Straż Miejska. Straż Miejska. Straż Miejska, jak sama nazwa wskazuje, ich głównym zadaniem jest straszyć miejscowych. dwanaście dwanaście do bazy, jestem świadkiem pobicia. Szybko, nie ma czasu. Natychmiast wyślijcie mnie gdzieś daleko stąd. Żeby ich wezwać do pobicia, to chyba musielibyście tam źle zaparkować. Kurde, ja miałem taką akcję kiedyś ze Strażą Miejską. E, pamiętam, wracałem z kumplem, nie, nie wiem skąd, ale było już późno, była pierwsza w nocy. Zahaczyłem o jakiś tam sklep monopolowy, kupiłem sobie taki, kupiłem sobie browar na rano, żeby był. Biorę go tak w łapę szybko, mieszkanie blisko, więc da radę. W tym momencie nagle, tuż przed domem, zajeżdża nam drogę patrol Straży Miejskiej. Odkręca się szybka, w środku strażnik, z twarzy jak kamień, taki z dna rzeki, mocno przymulony. Obok jego partner, który jak się później okazało służył tylko i wyłącznie do kontaktów z bazą. Ale ryj miał taki nawiedzony, że ja nie wiem, z kim on się kontaktował jeszcze. No i wysiada, tak jakby już wiedziałem, co się zdarzy. Zacząłem sobie szykować w głowie odpowiedzi gotowe, co będzie. On mówi, będzie mandat. To ja, no, no ale za co, panie, panie władzo, o co chodzi? Przecież jesteśmy trzeźwi, nie zakłócamy porządku. Co się stało? Tutaj strażnik to go trochę wybiło z rytmu. Zaczął myśleć. To chwilę trwało. I wymyślił. Słuchajcie, usłyszałem coś, co jestem przekonany, żaden z, nikt z was jeszcze czegoś takiego nie słyszał. Mianowicie niesienie piwa z zamiarem spożycia. To był mój ciężki grzech tego wieczoru. To, to, to było moje przewinienie. Niesienie piwa z zamiarem spożycia. Nie, kurde, na prezent to niosę. Jedno piwo, we dwóch. Próbowałem jakoś walczyć jeszcze, coś, coś się dogadać, może nie ma szans, nie pogadasz. Kumpel, z którym szedłem, stoi obok, leje po prostu jak nigdy w życiu, cieszy się jak, jak, jak pojebany. Ja próbuję negocjować, nie ma szans. Skończyło się na tym, że dostałem mandat stówę za niesienie piwa z zamiarem spożycia, a kumpel stówę za współudział.